Dzień dobry, nazywam się Michał Twardowski i w firmie Siemens zajmuję się rozdzielnicami elektrycznymi niskiego napięcia. Na co dzień pomagam naszym klientom w projektach z naszymi rozdzielnicami Sivacon, Alpha i Seaboard. Od konfiguracji aż do realizacji. Gdy rozdzielnica jest już prawie zmontowana, przychodzi czas na weryfikację wyrobu. Aby o niczym nie zapomnieć, podczas weryfikacji warto posługiwać się odpowiednim szablonem protokołu. Punkty, które należy sprawdzić, określa norma rozdzielnicowa P N E N sześćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dziewięć kreska jeden w rozdziale jedenastym. Z reguły przeprowadzenie takiej weryfikacji nie stanowi dużego problemu. W porównaniu do weryfikacji konstrukcji, którą wykonuje producent pierwotny na etapie tworzenia systemu, taka weryfikacja konkretnego wyrobu jest naprawdę bardzo uproszczona. Problemy i wątpliwości mogą się pojawić w punkcie dotyczącym właściwości dielektrycznych rozdzielnicy. W innych szablonach protokołów ten punkt bywa też nazywany jako próby napięciowe. No właśnie, próby napięciowe, tylko jakie? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w normie P N E N sześćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dziewięć kreska jeden w punkcie jedenaście kropka dziewięć. To bardzo krótki punkt i daje nam szybkie dwie wskazówki. Opcja pierwsza. We wszystkich obwodach powyżej szesnastu amperów musimy przeprowadzić badanie wytrzymałości dielektrycznej napięciem o częstotliwości sieciowej, czyli A C, zgodnie z punktem dziesięć dziewięć kropka jeden i dwa, ale tylko przez jedną sekundę. Ta jedna sekunda jest tutaj szczególnie ważna. Właśnie taki czas przykładania napięcia probierczego jest wymagany przy weryfikacji konkretnego wyrobu, konkretnej rozdzielnicy. Dłużej napięcie probiercze musi przykładać producent pierwotny, tworząc system rozdzielnic w ramach weryfikacji konstrukcji. O weryfikacji konstrukcji mówi właśnie rozdział dziesiąty, do którego odesłał nas punkt jedenaście kropka dziewięć, który analizujemy. Tak jak wspomniałem, weryfikacja wyrobu jest znacznie uproszczona w stosunku do weryfikacji konstrukcji, więc te dopiski z rozdziału jedenastego, na przykład ten o jednej sekundzie, są dla nas bardzo istotne. No dobrze, ale punkt jedenaście kropka dziewięć daje też drugą możliwość. Opcja druga. Możemy też wykonać pomiar rezystancji izolacji, ale uwaga, pod warunkiem, że prąd znamionowy rozdzielnicy nie przekracza sześćset trzydzieści amperów, a napięcie znamionowe nie jest wyższe niż pięćset woltów. W takiej sytuacji zwykłym miernikiem do pomiaru rezystancji izolacji wykonamy badanie napięciem probierczym pięćset woltów D C. Zwróćmy na to uwagę. Tutaj mówimy o napięciu stałym. W przypadku opcji pierwszej była mowa o napięciu A C. Wrócimy jeszcze do tego. A co z wynikiem takiego pomiaru? Wynik traktujemy jako pozytywny, jeśli rezystancja izolacji będzie wyższa niż jeden megaohm. I drobna uwaga. Pierwsze wydanie normy P N E N sześćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dziewięć kreska jeden jest z dwa tysiące jedenastego roku i z biegiem lat niektóre zapisy zostały zaktualizowane. Na przykład ten o pomiarze rezystancji izolacji, o którym właśnie mówimy. We wcześniejszych wydaniach normy graniczny prąd znamionowy rozdzielnicy, do którego takie badanie było wystarczające, był określony jako dwieście pięćdziesiąt amperów. Aktualnie jest to sześćset trzydzieści amperów.
Zmienił się też sposób oceny wyniku. Wcześniejsze wydania normy jako prawidłowy wynik podawały wynik na poziomie jednego kilooma na każdy wolt napięcia fazowego, czyli zwykle wynik musiał być wyższy niż dwieście trzydzieści kiloomów. Aktualnie, bez względu na poziom napięcia, wynik musi być wyższy niż jeden megaohm. Czyli podsumowując, prąd znamionowy rozdzielnicy nie przekracza sześćset trzydzieści amperów, pomiar rezystancji izolacji jest wystarczający. Prąd rozdzielnicy jest wyższy niż sześćset trzydzieści amperów, norma obliguje każdego producenta rozdzielnic, każdego prefabrykatora do przeprowadzenia badania wytrzymałości dielektrycznej. No dobrze, ale jak wykonać takie badanie? Jakim miernikiem? Jakim napięciem? Poszukajmy odpowiedzi na te pytania w normie. Punkt jedenaście kropka dziewięć, który analizowaliśmy, po więcej informacji odsyła nas do punktów dziesięć kropka dziewięć kropka jeden i dwa. W punkcie dziesięć kropka dziewięć kropka jeden mamy zwróconą uwagę na to, żebyśmy odłączyli na czas badania aparaty, które mogłyby go nie przetrwać. Zwykle będzie to po prostu ochronnik przepięciowy, ale warto mieć świadomość, jakie poziomy napięć wytrzymują inne aparaty zainstalowane w rozdzielnicy, żeby ich przypadkiem nie uszkodzić podczas badania. Więcej informacji zawiera punkt dziesięć kropka dziewięć kropka dwa. I na początku znowu mamy odnośnik, tym razem do tablicy ósmej, w której zebrane zostały napięcia probiercze, jakie należy używać podczas badania. Punkt jedenaście kropka dziewięć wyraźnie mówił, że badanie przeprowadzamy napięciem A C, więc wartości, których szukamy, znajdziemy w środkowej kolumnie tabeli. Wartość napięcia probierczego zależy wprost od znamionowego napięcia izolacji wyprodukowanej rozdzielnicy. Na przykład w rozdzielnicy, w której napięcie izolacji nie przekracza sześćset dziewięćdziesiąt woltów, wystarczy wykonać badanie wytrzymałości dielektrycznej napięciem tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt woltów A C. Natomiast jeśli deklarujemy, że nasza rozdzielnica ma napięcie izolacji tysiąc woltów, to powinniśmy to badanie przeprowadzić napięciem dwa tysiące dwieście woltów A C. W sytuacjach, gdy mamy w rozdzielnicy obwody pomocnicze na prąd powyżej szesnastu amperów, należy dodatkowo zwrócić uwagę na tablicę dziewiątą. Wracając do punktu dziesięć kropka dziewięć kropka dwa, znajdziemy w nim również informacje na temat miernika, jakim należy wykonać badanie. Możliwość podania odpowiedniego napięcia to oczywiste. To musi taki miernik zapewnić, ale ważna jest też moc źródła napięcia, które jest umieszczone w mierniku. Źródło powinno być tak wykonane, żeby przy zwarciu zacisków wyjściowych miernika popłynął prąd powyżej stu miliamperów i dopiero wtedy wyzwolił przekaźnik nadprądowy w mierniku. Z informacji teoretycznych to już chyba wszystko. Oczywiście zachęcam wszystkich do samodzielnego zapoznania się z zapisami normy P N E N sześćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dziewięć. Polecam zdobycie najnowszego wydania ze względu na wspomniane wcześniej zmiany w zapisach. Teoria za nami, no to czas na praktykę. Ale do tego przyda nam się rozdzielnica, dlatego za chwilę widzimy się u jednego z naszych Sivacon partnerów.
Trzy godziny drogi za nami. Przenieśliśmy się z Poznania do Opola i odwiedziliśmy jednego z naszych Sivacon partnerów, czyli firmę Eldan. Cześć Przemku.
Cześć Michale, cieszę się, że przyjechaliście.
Co nam dzisiaj pokażecie?
Pokażemy Wam rozdzielnicę Sivacon S cztery. Została jeszcze próba napięciowa, także zapraszam do środka.
Super.
Tak Michale, to jest ta rozdzielnica Sivacon S cztery, o której Ci mhm. mówiłem. Rozdzielnica jest prawie gotowa. Mhm. Została jeszcze próba napięciowa w ramach weryfikacji wyrobu.
Przemku, czy to jest jakaś wyjątkowa rozdzielnica, że robicie weryfikację wyrobu, że wy robicie próbę napięciową, czy to jest standard w waszej firmie i robicie to dla każdej rozdzielnicy Sivacon na taki prąd znamionowy?
Tak, to jest u nas standard dla każdej rozdzielnicy wykonywanej u nas w firmie. Za chwilę wykonamy taki pomiar, na którym pokażemy, na czym to polega.
Super. Już się nie możemy doczekać. Cześć Łukaszu, cieszę się, że pozwoliłeś nam dzisiaj obserwować swoją pracę. Powiedz nam, co będziesz robił.
Witam. Dzisiaj przedstawię Wam, jak wykonuje się pomiar wytrzymałości dielektrycznej, jakie warunki muszą zostać spełnione przy takim pomiarze.
Powiedz nam, od czego zaczynamy.
W pierwszej kolejności musimy zadbać o zabezpieczenie miejsca pracy oraz spełnienie warunków takich jak temperatura czy zawilgocenie. W następnej kolejności musimy otworzyć obwody zasilania ochronnika, odpiąć przewód neutralny oraz przewód ochronny. Kolejnym krokiem jest otwarcie obwodów wrażliwych, takich jak mierniki czy aparatura sterownicza. W tej rozdzielnicy mamy dwa przyłącza na zasilanie. Pomiar musimy dokonać na każdym z torów. Wybór toru zasilającego następuje po zmianie pozycji przełącznika trzy K C. Możemy przejść do pomiarów. W pierwszej kolejności musimy sprawdzić, czy parametry na mierniku zgadzają się i są prawidłowe. W przeprowadzaniu badań pomaga mi protokół pomiarowy.
A nasze pomiary zaczniemy od fazy pierwszej z potencjałem P E. Pierwszą z sond pomiarowych wpinamy w pierwszy tor zasilający, drugą z sond wpinamy szynę ochronną uziemiającą P E, po czym możemy przejść do przeprowadzania pomiaru. Po upewnieniu się, że wszystkie warunki zostały spełnione, możemy przejść bezpośrednio do pomiaru. Pomiar wykonujemy naciskając przycisk Start i po upływie kilku sekund możemy zauważyć, że pomiar został wykonany prawidłowo. Taki pomiar należy wykonać dla każdej z możliwych kombinacji obwodów w rozdzielnicy.
Panowie, bardzo dziękujemy za to, że pokazaliście nam, jak wykonuje się badanie wytrzymałości dielektrycznej.
Jak, Michale, podobało Ci się?
Bardzo mi się podobało. Bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj wziąć udział w tym pomiarze i powiem Państwu szczerze, że tyle lat pracuję w firmie Siemens, zajmuję się rozdzielnicami niskiego napięcia, a dopiero dzisiaj, pierwszy raz w życiu miałem możliwość zobaczyć taki pomiar na żywo. A jeszcze bardziej cieszę się, że nasi Sivacon partnerzy tak dbają o jakość swojego produktu i nie zaniedbują weryfikacji wyrobu oraz prób napięciowych. Dzisiaj o jakość zadbamy wspólnie, bo po zakończonych nagraniach przeprowadzimy jeszcze tutaj coroczny audyt techniczny, który jest obowiązkowy dla partnerów Sivacon. Ja już się z Państwem żegnam i zapraszam do obejrzenia innych z naszych produkcji. Do zobaczenia!